Nie rozumiem.
Dwa, ale wieje.
No bo jeszcze z tagiem trzeba przeczytać.
Nie rozumiem.
Kurwa, ale wieje.
I zrób mema z Najmanem.
Już są.
Weź, zrób tego mema. Ja będę grał teraz. Jestem bardzo zajęty człowiekiem.
Ej, jaki build na razie?
Na razie?
No.
Kurwa.
Na razie. Na razie.
Cześć, no trzymaj się.
<laughs>
Jest 90% szans, że oni zbanują Jinx pierwszą, więc...
Co jest? Keep playing.
Co?
Chłopaki,
Co to są inches?
No właśnie.
Pojebałem się na topie właśnie.
Gdzie miałeś się kurwa wyjebać.
No nie wiem, kurwa, coś...
Co?
Dziwne rzeczy się odpierdoliły.
Ja pierdolę. Ja pierdolę lagi, o kurwa, akurat muszę dostać, no wiadomo.
A jest.
No ja... Kurwa! Ja nie.
Esencja.
O, co jest kurwa?
Ja pierdolę, ale strollowałem. Smajta nie wziąłem. Ja pierdolę.
Chodziła wina trochę w tym wszystkim.
No, a co z moją klatką, kurwa? No ja...
A może tu dalej stać?
Korwin Mikke był u Stanowskiego?
No to oglądaliśmy.
Kończcie. O kurwa. O!
Uciekaj.
Dobra. Nic nie mogę. Zamknąłem ich tylko jedynie.
Aha! Aha!
Ale o, teraz od Kubusia, bo on żyje.
O Jezus. O Boże. O Boże.
Nie powinniście już
Ja.
Nie no.
Nie, on tak.
No nie wiem, nie trafią.
Ale się nagraliśmy.
To co?
System.
Idziemy na Minecrafta?
Oho, Warda zajebał, idę.
O.
Kometa.
Wyginał.
No dobra, ze mnie nie było nic.
No kurwa, że on dojebał.
Tylko Renata ma pewne imię i nazwisko w swojej krzywie. A nie, jeszcze Jarvan ma.
A Nunu i Willump?
No nieprawda.
Ona ma
No na przykład jest Xin Zhao.
A no tada, a i Vel'Koz.
Rek'Sai.
Jest Miss Fortuna.
Tahm Kench.
No nie no, Miss to nie jest jej imię.
Czemu?
No jakoś ma...
<laughs> Gang Blank.
Gang Blank.
O, Aurelion Sol.
Le Blanc jest. Lee Sin jest, o widzisz.
T Imo.
You and me.
Mater i...
You and me.
Jak Botox kiedyś będzie robił urodziny i mnie zaprosi, to wiem, co mu kupię na urodziny.
Co zrobię i co zrobię?
Kapelusz.
Nie.
Sztuczną brodę?
Nie.
Karty?
Nie.
Panie.
Ła! Przestań cię trollować?
Myślałem, żeby się skastował. Dobra, sam zamknij się.
No zamknij pizdę.
Nie troluj. Ja chociaż ją mam.
Tak? To nie jest z powodu dumy chyba.
Gramy na tych zjebów, to jest wstyd.
No jak tak gracie, no to tak.
A jaki kurwa świetny się znalazł, wziął TF-a.
No. A przynajmniej gram tą postacią i wiem, co się nią robi.
Przegrajcie.
A nie to co ty, Jinx.
O nie, teraz <laughs> przegrałem.
Ja pierdolę.
Magic chociaż jest pożyteczniejsza od tego TF-a. Bo zadaje damage.
Tak.
No, szczęście. Głupi zawsze ma szczęście.
Chyba skilla, kurwa.
Ale zszedł ten z działkami.
Evelyn, uważaj, bo to...
O kurwa.
A nie, on do bazy poszedł.
Co jest? No i co ty tam robisz, Tobias Fate?
No co wy robicie, no uselessie?
Ja.
Mówię, że podchodzę, zachodzę ich, to ty gówno robisz.
No a co ja mam zrobić? Przecież to reszta nasza zespołu gówno robi, no.
Stoi pod turetem i co ty robisz, co ty robisz? Najłatwiej ci powiedzieć, co ty robisz, no, bo nic nie robisz sam.
Zespołu nie mamy.
Sam łeb.
5-1-4 jestem, nie odzywaj się do mnie. <laughs> Patrz, umiesz tak z daleka
Wyjazd stąd.
O, Erka, ona Redka, ona...
zestunować, kurwa? Tripla ci, kurwa, zsekierowałem i to jeszcze coś narzekasz na mnie.
Tripla sekurowałeś, gówno zrobiłeś.
No tripla ci zesekierowałem, kurwa, umiesz tak zestunować, kurwa, przez pół mapy, kurwa, ich stunuję, żebyś mógł se R-ka na nich kliknąć tym kolektorkiem zajebany.
Nie znasz się na grze. Dawaj James, dojeżdżamy.
Dzięki.
Jakby nie ja, to byście, kurwa, szary ekran mieli przez kolejne 5 minut. No i co ty, kurwa, robisz w ogóle? Nie odzywaj się do mnie.
Z chęcią. Z uposiami nie chce mi się gadać.
No dobra, dobra.
Ja pierdolę.
Podziękujesz mi, jak wygramy.
Nie będę ci za nic dziękował.
Dlatego rozpadła się drużyna Paszy.
To się na pewno.
Ale ja nie dostałem Mercedesa.
No i po co cofasz, jak możesz puszować? Jesteście 3 na 1, a ty tracisz przewagę.
A... No dobra, kurwa.
Z full HP cofa do bazy, no genialny.
Bo kurwa, może i te mam w bazie.
Zarąbisty place, nice macro, nice macro.
No, zamknij pizdę, kurwa!
Przeskoczyłem Nice macro.
Tak
Trzech nie żyje, cofam do bazy.
Do 1v1, kurwa? Taki cwany jesteś?
1v1, ty, 1v1. Jak wejdziesz na mój poziom, to mogę z tobą 1v1 zagrać.
Weź reda, czarodziej, chodź.
No i dżungli. Czekaj, ja tam podejdę do was. Idę wam zrobić.
O kurwa, ratuj mnie, czarodziej.
No, chodźcie.
Nie ratuj go. Niech pokaże, co jego czempion potrafi. Sam się uratuje. O, no i czemu trolujesz?
<laughs> No bo reda, kurwa, mogliśmy wziąć z czarodziejem, no.
Twoja postać nic nie robi w porównaniu do mojej.
Tak? A czemu mam 8-2-8, a ty, kurwa, 2-2-5?
Ukradnie ile useless.
I stunuję całą ich, kurwa, drużynę w ciągu 10 sekund.
Tracisz całą przewagę naszej drużyny.
A ty co teraz robisz?
Jezu, ja teraz zaraz wypitę, kurwa ja.
A ty co teraz robisz? Zamiast, kurwa, się cofnąć, to fleszujesz, marnujesz.
No nice, marnowanie kurwa.
No bo kurwa grasz na debila Gina jakiegoś.
No debila to mam w drużynie, nazywa się Twisted Fate.
No, Tobias Fate, kurwa, się znalazł.
Ona tego Heimera, śmiesznego powiedziałem.
O, o, o.
Evelyn, idę.
Chuj.
O, no nice, nice.
No nice, dobra, dobra, już zamknij pizdę.
Czemu trolujesz?
Wygrajmy tę grę.
Czemu trolujesz? Jak zamknąć?
Nie troluj James.
Szaszarki.
Nie troluj James.
No
Nie, nie rób tego co Botox przez pół gry.
<laughs> Ale jajca.
kurwa, zamknijcie mordę.
A za Dawida kto zapłaci?
Co ty robisz?
Heimer, topa bierze.
O, na chuj bierzesz tego killa jak bezużyteczny.
Bo kurwa, może ja mam zasięg w przeciwieństwie do ciebie.
Jeżeli nie żyje, to zdążymy i to i co?
Co jest?
LeBlanc.
O.
Zwu strollowała, strollowała. No Botox, bo...
No ale no kurwa, no to...
No fajnie.
Odpuśćcie zanim ten. Dobra.
No teraz to...
Dobra. I róbcie, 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 róbcie.
Róbmy to, no.
No jak mamy robić, jak czarodziej ucieka mi?
Teraz dupa. No dobra, olejmy teraz Ewelinki nawet.
Teraz to już... Chodźmy na smoka po prostu, chodźmy...
No chodź.
Nie idźcie dalej.
Idźcie? Idźcie dalej, powiedział.
<laughs> James! Ej, penta?
Nie... Tak smok leczy? Za jakiś czas?
Kurwa.
No nie mogę, no.
<laughs> Czemu się nie kłócicie?
Trzeba im oddać.
Kłóćcie się, kurwa!
<laughs> Kłóćcie się, kurwa. Ej, bo to mnie zabije!
Wszystko was nie zajebał.
Sądzę, że żebyśmy grali lepiej, musimy wymienić midlanera, bo ten jest toksyczny.
Tak? A kto jako jedyny zrobił S minus? Kto jako jedyny...
Co?
Kto jako jedyny... <laughs> Kto jako jedyny miał S minus? <laughs>